Zaraz, moment.
Miły poranek? Drinka?
Nie, nie chcę drinka.
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś też?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My. My mieliśmy robić przerzut.
Wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale poradziłam sobie, tak?
Daj mi to. Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny. Wiem, gdzie się zaszył.
Chyba żartujesz.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za.
Chwila, mówisz poważnie?
Rano dostałam papiery. Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Ech, bez sensu. Przecież to robota dla żołnierzy.
Porozmawiam z nimi.
Uwaga! Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
Ej, długo jeszcze?
Kobiety, jak tylko żywność dotrze, otworzymy. Okej? Ponoć znowu dostaniemy połowę racji.
Jaja sobie kurwa robią!
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Zatłukli ich.
Cały oddział?
Ta, z tego co słyszałam, ustawili ich w szeregu i zarżnęli jak psy. To była zemsta.
Załatwiłam nam nowe papiery.
Jeśli szabrownicy przejęliby to miejsce, też.
Przejdziemy bez problemu.
Dokumenty.
Proszę.
Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie.
Dzięki.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj!
Joel, chodź, wiejemy stąd.
Uwaga! Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania.
Joel, idziemy, chodź.
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Droga wolna. Idziemy.
Uwaga! Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania. Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrz rany, okej? Zamkną wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Na zewnątrz?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
Myślisz, że mi powiedziała?
Co jej powiedziałeś?
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
Ta, na razie.
Marlene szuka Roberta? Co o tym myślisz?
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
To tutaj
Cześć, co tam słychać?
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho, ani śladów wojskowych czy zarażonych.
To chciałam usłyszeć.
Joel, pomóż mi z tym.
Uważajcie na siebie.
Niech się stanie światło. Uff, Jezu, ale to wali. Nie powinni tu wrzucać, czego popadnie. Bierzmy nasz sprzęt. Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować. Dobra, kowboju. Podsadź mnie. Gotowy?
Tak jest.
Chodźmy.
Chodź.
Dobra.
Uważaj.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie. Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
No cóż, jestem romantykiem.
Tak, to widać. Gdzie drabina?
Musi być gdzieś tutaj w okolicy. Jest!
Super, przynieś ją.
Damy przodem.
Dama. Chyba mnie z kimś pomyliłeś.
Rzadko się mylę.
Tędy.
Tędy! Myślisz, że Robert wciąż ma naszą broń?
Lepiej, żeby miał.
Jak już odzyskamy towar, to bez problemu go rozładujemy. Czekaj! Zarodniki.
Skąd one się biorą do cholery? Ostatnio było tu czysto.
Coś się tu rozpyla. Ostrożnie.
Mamy winnego.
To świeże zwłoki. Oczy dookoła głowy.
Przeciśniemy się tędy.
Nic ci nie jest?
Ta... Ten cholerny sufit się wali. Uważaj. Tędy. Spokojnie. Jest! Ostrożnie, ostrożnie.
Pomocy! Maska mi się zepsuła. Proszę, nie chcę się przemienić. Błagam.
Co chcesz zrobić? Spadamy stąd. Przed nami. Słyszysz? Jak to załatwimy?
Dobra, to już wszystkie.
Miejmy nadzieję.
Wracajmy do miasta.
Zarażeni próbują się wedrzeć do strefy.
Wszyscy narzekają na życie w strefie. Ale wielu z tych, co żyją na zewnątrz, chciałoby tu być. Świeże powietrze. Właśnie dlatego lubię być na zewnątrz. Nienawidzę miejskiego smrodu.
Powiedz Billowi, żeby ci skołował odświeżacz powietrza.
Niezły pomysł. Szkoda tylko, że są przeterminowane. Tędy.
Jasne.
Cholera, deska spadła. Byłbyś tak dobry.
Hej, podaj mi ją.
Ciężka jest.
Dam radę.
Okej.
Włóż tu swoje cztery litery.
Tak jest, szefowo.
Jesteśmy blisko.
Sprawdźmy, czy w pobliżu nie ma żołnierzy.
Czysto, chodźmy! Zamknij. Podnieś tę amunicję. Na pewno się przyda. Hej, mały. Sprawdź, czy droga wolna. Żadnych żołnierzy czy ludzi Roberta, okej?
On wie, że do niego idziemy.
Mm, to tylko dodaje pikanterii. Dobra, chodź.
Hej, Tess, hej, Tess! Hej, ślicznotko, co tam? Masz jakiś towar?
Nie teraz, Terence.
Nie, nie, spoko, spoko, spoko. Mam kartę.
Nie teraz. Słyszysz?
Okej. Rozumiem. Nie ma co być piany.
Zepsujesz, kupujesz.
No, dokąd?
Malik. Siadaj.
Nie, sorry, Tess. Nie wiedziałem, że jest z tobą. Wchodźcie. Co to?
Stare dzieje, nie pytaj.
Szukam Roberta. Przechodził tędy?
Pół godziny temu poszedł na nabrzeże. Tam jest.
No to jazda.
Przepuśćcie nas.
Radzę wam zawrócić i wracać tam, skąd żeście przyleźli.
Nic do was nie mamy. Przyszliśmy po Roberta. Możemy to rozegrać pokojowo.
W tył zwrot i wypierdalać!
Nie ruszę się stąd bez Roberta.
Rozjebie ci łeb, suko, jeśli zostaniesz tu choćby chwilę dłużej. Rozumiesz?
Jebać to.
Chować się!
Gotowy?
Tak.
Będę cię osłaniać. Zajdź ich z boku. Dobra robota, kowboju.
I wzajemnie. Skąd on do cholery wytrzasnął tych ludzi?
Robert to spec od wystawiania czeków bez pokrycia. Ukróćmy ten proceder. Cholera, tędy nie przejdziemy.
No dobra.
Podaj mi rękę. No i już.
Dobra.
Tutaj, Joel.
Kolejni ludzie Roberta.
Widzę.
Skąd wiesz, że tu przyjdą?
Dwóch naszych zginęło, próbując zdjąć Tess. Na bank pojawi się tu z Joelem, żeby dopaść Roberta.
Jezu. Mogliśmy nie brać tej fuchy.
Nic już nie poradzimy.
Cicho i skutecznie.
Rozdzielmy się. Sprawdź, czy nikt się tu nie kręci. Co to było? No nie pierdol.
O Jezu!
Przeszukajmy to miejsce.
Ej! Skrzynie z zaopatrzeniem zabezpieczone w południowym magazynie.
Dobra, jeszcze jeden szybki obchód i spadamy. Zaraz godzina policyjna.
A co z Robertem? Kim się dzisiaj chowa? Nie zostanie tu sam, ma paranoję.
Nie wiem, kurwa, trzeba pogadać z innymi. Coś się wymyśli.
Okej.